Siemaneczko widzowie, w ten y, piękny zimowy dzień mamy dzisiaj około minus dziesięć stopni, ładne słoneczko dzisiaj, a zobaczcie, co za mną stoi, K T M-y, ale za to w jakim wyposażeniu, obczajcie kurde jakie mamy kolce bane, wszystko tutaj ładnie, grube wkręty, Karolek stoi już zwarty i gotowy. Dokładnie tydzień temu siedzieliśmy we dwóch do czwartej nad ranem po to, żeby zmontować te kolce, zmontować te opony. No i niestety zaspaliśmy trochę, bo przyjechaliśmy dopiero na godzinę piętnastą, no i jeździliśmy do nocy. W tym tygodniu jesteśmy praktycznie jako pierwsi, bo jest tylko Kamil, organizator i tam chłopaki, którzy już przygotowali dzisiaj miejscówę do latania. Eee, także jaramy się, bo ostatnio się Ostatnio się trochę właśnie skipsiliśmy, że tak późno przyjechaliśmy, ale za to dzisiaj już będziemy latać od samego rana. My się przebieramy i ciśniemy robić rozgrzewkę na lód, no i bierzemy się za jazdę. Często pytacie, jak się ubieramy na taką zimową jazdę. Właściwie to tak jak wcześniej lataliśmy sobie, już nawet. Ale tak, ja biorę sobie zawsze jakieś termo albo kalesony na górę, na dół, do tego kominiara, komin, jakieś zimowe rękawiczki, albo takie narciarskie, albo na przykład e, coś jakieś ocieplane, e, takie, żeby nie krępowały wam ruchu, bo o ile będziecie jeździć tak dobrze dopalać, no to jest ciepło, ale gdzieś jak spokojniej, bez, bez gdzieś tam ruszania się ciałem, no to zaczyna się robić zimno. Yy, do tego na wierzch jakaś zimowa kurtka, no i ja spodnie narciarskie, a ty Karol co masz? Ty masz zwykłe spodnie motorowe, tak? I masz jeszcze do tego...
Pod spodem termo, na to spodnie motorowe, pod kurtawą termo, dwa swetry i kurtawa i w zupełności wystarcza. I do tego kominiarka termo plus opaska pod szyję.
I można dawać lat, radę latać w takich warunkach. Jest i nasz organizator, siemano Kamil.
Siemano.
Jak warun dzisiaj?
Oczywiście przygotowania wczoraj poszły perfekcyjnie. Siedzieliśmy tutaj od trzynastej do siedemnastej, wynajęliśmy odśnieżarkę. No i zapraszamy, zobaczcie, co tam udało nam się przygotować na dzisiaj.
Oczywiście, bo teraz jeszcze dwa tygodnie pogody takiej nadają.
Dokładnie tak, więc jeszcze są plany, że jeździmy jeszcze przyszły weekend. Jak pogoda pozwoli, to nawet jeszcze dwa tygodnie.
A gdzie twój motor?
No jedzie w kolejnym busie, bo się nie mogliśmy zabrać. No, odśnieżarka, quad, wszystko, nie?
Ale dzisiaj piękna pogoda jest. Kurwa!
Dobra widzowie, czas trochę ponagrywać, ja już się rozjeździłem, zajebiście, jest taki warun kozacki, że normalnie jaram się tym mega. Pójdzie bokiem. Ogólnie powiem wam, że w tym roku już naprawdę spoko opanowałem te wkręty do kół i jest zajebista zabawa, naprawdę, no jest kozacko w tym roku.
Łapska to bolą od trzymania.
No,
Ale powiem ci, im bardziej się w to wjeżdżam, tym bardziej boczurem.
ale też zaczyna się robić tak, że jest, ten lód się wyrywa i się robi po wierzchu i widzę tam, gdzie wszyscy jeżdżą, to tam zaczyna się robić właśnie jak dość ślisko, że można bokiem lecieć. Ale jak lecisz po zewnętrznej na przykład, to tam jest niewyjeżdżony, jest goły lód i się fajnie trzyma, można na prędkości.
Najgorzej jak lecisz przy zewnętrznej, cię zniesie, wjeżdżasz w hałdę.
A no, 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 no.
Jak wjeżdżasz w hałdę, to automatycznie gleba upadasz. To kurwa...
A ja to, ja to myślałem, że tak jak wiesz, na torze, w bandę się wbijasz, a ty chuj, ten śnieg przelatujesz.
Chłop, co bez silnika jeździ. Ale zobaczcie, jakie się kolejny robią. To nie wiem, czy będzie widać. O, w porównaniu z moim butem. Kurde, taka chropowata powierzchnia się robi. I później zaczyna się robić na tym ślisko trochę. No i zobaczcie, elegancko będziemy mieć odśnieżone wszystko. Tutaj chłopaki postarali się po to, żeby warun był jak najlepszy. No kozak jest fajnie, kurde, jeszcze taka pogoda zajebista. Zima jak to zima, ale taka zima jest... O, kurwa! To mi się wyjebał. O kurwa, nie da się chodzić.
It's only eight A M. I don't do it for the gram.
Lokalis jedzie.
I
Dobra, wjeżdżamy po raz kolejny.
woke up to deposits and it's only eight A M Do it for the fam, I don't do it for the gram. Do it for my daughters, do it for my little man. That's my twenty twin, reason why I win. Lot of missed calls, looking bloody in my call log. I've been to myself, I'm not sorry that I logged off. Check my mental health, I was feeling like a lost dog. Bounce back and wipe my paws off. Get it off the humble and I stick to what I know. Nights on top of nights, long nights, took a toll. Took some steps back, but I still get up and I go. And now you know.
O kurwa mać! Kurwa, tam się lód zapada!
O kurwa, zalałeś się?
No! <laughs> Ja myślałem, że tam stanę, kurwa!
S O S, S O S. I got you yelling S O S. Thought you was a threat. I do real life, do no tit for tat. On the internet, we don't do that. See, I've been a threat and I've been a vet. Thought you knew that. Way I'm cashing checks. I don't owe no debts. I've been through that. See you S O S, S O S, S O S. See you S O S. Need a life vest, need no mic check. S O S, S O S, S O S. See you S O S. We don't talk checks, we get to it. We get to it, yeah, yeah, we do it, yeah, I go up. We influence, yeah, see me moving, yeah, I glow up. Every time I show up, I can flip my switch out. No. They act like they know us, but they ain't no dog, I'm big dog. Asking if it's still a flex, say they better go ask Booyah. Never think I'm gon' check, better pull up like woo. Come to place and I'm the best. I ain't worried about none who y'all. twenty-four, no rest. Stand on business, I'm too tall. S O S, thought you was a threat. I do real life, do no tit for Tat on the internet, we don't do that. See, I've been a threat and I've been a vet. Thought you knew that way I'm cashing checks. I don't owe no debts. I've been through that. See you S O S, S O S, S O S. See you S O S. Need a life vest, need no mic check. S O S, S O S, S O S. See you S O S. We don't talk checks, we get to it. All in for the jackpot. Every time I want the last shot. Championship ring. Ring. Started from a mascot. Went to Rollies from a G-Shock. Brand new kettle, no teapot. You should know I don't play. Go sicko mode like I'm T-Scott. Eagle vision from the treetops.
Chłopie, mi to hamulec zamarzł. Nie mam z tyłu hamowania. Zamarzł z tyłu cały zacisk, kurwa, nie ma ruchu.
Ale ja zauważyłem, że zamarza jak się jeździ po tym. Jak się wjeżdża kurna w śnieg.
W ogóle kolców mi z tyłu pourywało w chuj. Zobacz.
O kurwa.
Większość urwanych.
Ja nie większość, ale większość mam pokrzywionych i czuć, bo teraz to tak bokiem się lata.
No kurwa, opcja jakieś skrzywione już. Tutaj nie ma, tu. No głównie te prawie zewnętrzne. Od latania bokiem wszystkie poleciały.
Nie, u mnie? Ja patrzę, to u mnie nie ma tragedii.
U mnie to większość, kurwa.
Uuu. A co ty tu chłopie robił? Podwieź cię? Widziałeś? Łabędź.
Co?
Łabędź. Na, na trasie nam siedzi.
Co on kur... robi? Dole.
O. Łabędź się na trasie nam rozsiadł.
Łabędź?
No.
Ale to przymarznięte czy?
Nie, normalnie siadł tam, gdzie na zakręcie jest woda, no to siadł w tą wodę i siedzi.